Chcesz obcineczki do paznokci?
Siemanko. To są moje obcinaczki.
O, dzieci opytają.
Robimy unboxing. Czy ja już zaglądałem. Jakąś chińszczyznę. Tada! <laughs> Za siedem, nie, sześćset złotych. Oglądałem parę recenzji tam, no niby kręci to, wiązareczka do zbrojenia. Leciutka. Zobaczymy, niech, nie jeden, niech mi jeden strop wytrzyma za te sześćset złotych. Yy, tu w zestawie mamy jeden kłębek drutu. Yy, no ale drogo znalazłem yy, pięć sztuk za dziewięćdziesiąt złotych. Już zamówiłem, są w samochodzie. Będziemy testować. Wiem, że tu się włącza. Włącza. Leciutka, fajna, wam powiem, że ja nie wpadłem na to, no, zapomniałem do tych wiązarkach. Bo już kiedyś przeglądałem je. Yy, żeby to już kupić na tamto piętro, co zrobiliśmy. To już płot testowałem, zaraz wam pokażę. Nie wiem, jak tam w ogóle jest, no przypuśćmy, z makity zbudowana, nie? O. Ale wiąże na podwójny tylko, tak? I ruszasz na bok. O, zaplątał się. Jeszcze raz. O, czekaj tam, bo mam tutaj trytytkę. Trytytka była i zawadzała. Eee, tutaj, nie? No, trzeba tak na boki poruszać, żeby, żeby to odczepić, nie? Na moje to spoko. O właśnie, jak nie trafisz, to widzę, że, że wiadomo, że się rozwinie. O, i się ukręcił na przykład. Ale zobaczymy. No myślę, że będzie dobrze. Na takich siatkach jakieś podciągi są, żeby połapać tam, co tak gęsto jest, no to żeby i tak łapiemy co drugi. O, takie tam dwa dzyndzelki skręcają i to wszystko, nie? Sprytnie to wymyślone. No baterie ładowane tu z boku. Zwykła ładowarka. Może nieprofesjonalne, ale może będzie działać.